Witajcie widzowie, witam Was na moim kanale Sailing Phantom. Witam Was w 15 odcinku poświęconym nudnym remontom kolumny koła sterowego. Obiecuję Wam, że będzie to ostatni odcinek, oczywiście poświęcony kolumnie koła sterowego. Co nam pozostało do zrobienia w tym odcinku? Musimy złożyć całą kolumnę do kupy, na wałek wcisnąć łożyska, założyć segery, poskręcać wszystkie elementy. To jedna z takich prostszych spraw. Druga, która będzie bardziej skomplikowana, będzie dorobienie do tego wałka tulejki z poliamidu, który wciśniemy do korpusu. To będzie najtrudniejsza sprawa. Trzecią rzeczą, którą musimy zrobić, to jest rzecz, która nie była przewidziana i nie była brana pod uwagę. Będzie to narzucenie grafiki na kolumnę koła sterowego. Ktoś podsunął świetny pomysł, że sama biała kolumna jest nudna, więc narzucimy w tym odcinku grafikę na całą kolumnę koła sterowego. Do tego celu, aby ożywić kolumnę, użyjemy dwóch kolorów. Będzie to limonkowy i szary. Takich dwóch kolorów użyjemy do malowania. W tym odcinku, zamykając pracę przy kolumnie, oczywiście powiem Wam o wszystkich kosztach, które poniosłem, żeby doprowadzić ją do normalności. Podsumowanie kosztów zrobimy na koniec. Czyli tak naprawdę mamy trzy szybkie punkty. Malowanie, tuleja z poliamidu i złożenie tego do kupy. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania bądź uwagi, piszcie w komentarzach. A ja tymczasem zabieram się za robotę. Najpierw zabiorę się za przygotowanie grafiki. Będzie to prosta grafika wektorowa z napisem Phantom 32. Przygotowany projekt wytnę z folii samoprzylepnej na ploterze. Następnie okleję kolumnę i przygotuję ją do malowania. Zobaczcie skrócony timelapse z prac. Kolumnę mamy już przygotowaną do malowania. Zobaczcie.
Udało odkleić się folię, choć nie powiem, było bardzo ciężko, chyba przesadziłem ze skomplikowaniem tego wzoru. Na dzień dzisiejszy to by było tyle. Szary jest położony, żółtego nie mogę dzisiaj położyć ze względu na to, że musi to wyschnąć. Jak wyschnie, drugi kolor będę nakładał jutro. I na dzisiaj to wszystko, do jutra. Witam Was ponownie. Dzisiaj mamy środę, piękne popołudnie. Przed żółtym kolorem robimy sobie przerwę. Jadę teraz odebrać wałek poliamidowy do wytoczenia tulei do głowicy i śruby nierdzewne w kategorii A4. Także palę samochód i jadę.
Kolejny piękny dzień. Jak wczoraj było pięknie i słonecznie, to dzisiaj w nocy było -8. A już miałem nadzieję, że trochę ta pogoda się poprawi, będzie można laminować na zewnątrz. Jakieś tam drobne prace. Ale nie ma co liczyć chyba na 15 stopni. Co nowego? Mamy wałek poliamidowy. Głowiczka elegancka. Wybieram się właśnie na mój ulubiony warsztat, żeby dorobić dzisiaj tuleję do głowicy, żeby już zamocować wałek koła sterowego. Mam nadzieję, że się to dzisiaj uda zrobić. Szary kolor wysechł pięknie, wygląda to mega dobrze. Jestem z tego bardzo zadowolony. Koło też już wyschło. Wszystko jest w jak najlepszym porządku. Farbka czeka. Także dzisiaj jest bardzo ważny dzień, bo dorobienie tej tulejki jest niezbędne, bez tego nie będzie ta kolumna działać. Wszystkie te elementy zabrałem. Wałek z tulejką miedzianą, wszystko poliamid, głowica. Także wszystko mamy. Startuję do kolegi Rafała, zabieram go i jedziemy dalej do warsztatu.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Element mamy wykonany, wytoczony z poliamidu. Mamy wprasowaną już tulejkę. Nie będę Wam pokazywał tego materiału, bo po prostu bym Was bardzo zanudził. Dodatkowo w tym miejscu idzie nam jeszcze taka mosiężna podkładka. Jest wykonane 6 otworów na podzielnicy, równiutko, żeby ładnie można było przykręcić ten element do aluminiowego korpusu. Dodatkowo zrobiłem coś takiego jak zimmering, który jest tutaj. Dzięki temu nie będzie dostawać się słona woda do środka. Wcześniejsze rozwiązanie było to takie, że tutaj jak mamy ten wystający taki rant z tej tulei, na to nachodził w odległości 4-5 mm taki pierścień. Nie było to, podejrzewam, w ogóle skuteczne. Ta woda się dostawała, widać zresztą po korozji, że ona była w środku. W każdym bądź razie teraz mamy ten zimmering założony, będzie na pewno to się sprawdzać. Widzicie, element jest wykonany precyzyjnie, bardzo ładnie, na dobrej maszynie. Zaraz założę wałek. Tak wygląda z założonym wałkiem. Dobra, nie ma co marudzić, bo już jest późno. Teraz wciśniemy go do korpusu. Tuleja wciśnięta, wyszło super. Trzeba będzie wywiercić otwory w aluminium przez korpus, nagwintować, zakręcić śrubki.
Nie ma co naprawdę. To udało się wykonać perfekcyjnie. Wszystko pasuje co do setki, nie ma żadnego luzu na wałku, wałek obraca się bardzo dobrze, ani wzdłużnego, ani poprzecznego luzu. Śruby wkręciłem z kategorii A4 na klej do gwintów, żeby później w razie czego nie wdawała się korozja między aluminium a stal nierdzewną. Także powinno być super. Jestem z tego bardzo zadowolony. Zabieram się za skręcanie dalszych elementów.
Rano było strasznie ponuro, miałem spakować kolumnę i już przygotować ją do magazynowania. Ale że wyszło słońce, mimo że jest trochę taka pogoda, jeszcze troszkę śniegu leży, pójdę sobie, przymierzę tą kolumnę, zobaczę, jak będzie wyglądała na jachcie. Wprawdzie <laughs> samo wtarganie tego na górę to chyba było wyzwaniem, bo to jednak lekkie nie jest, waży to ze 30 kg. Dobra, jeszcze tam, tylko to trzeba zatargać i zobaczymy, jak będzie wyglądać. Ta kolumna wydawała się ogromna w garażu, ale powiem wam, że teraz na tle jachtu to praktycznie znikła. Albo ta kolumna jest mała, albo ta łódka jest duża. Wygląda elegancko. Ale myślę, że trzeba będzie ją chyba przesunąć do przodu o jakieś 10 cm, bo trochę mało miejsca tu jest. No nic, zobaczymy. Mało brakło, mogło się skończyć wywrotką. Oby tylko takie wywrotki były, a nie na morzu. Także spoko. Słuchajcie, w tym odcinku to już będzie wszystko. Widzicie, jak ta kolumna wygląda na jachcie. Myślę, że jest elegancko. Przesunę ją tylko 10 cm i będzie super. Zmykam, bo jest strasznie zimno i wieje. Także trzymajcie się i do następnego. A, moi drodzy, zapomniałem wam jeszcze powiedzieć o kosztach, które poniosłem przy renowacji kolumny. Jak widzicie, materiały, których użyłem do renowacji kolumny koła sterowego, nie były najtańsze. Może przyrzydziłem na piaskowaniu, zrobiłem to czyszczenie tego aluminium samemu, ale jeżeli chodzi o lakiery, czyli podkład epoksydowy i nawierzchnia poliuretanowa, były z najwyższej półki, nie były to tanie farby. Nowa tulejka aluminiowa została wykonana z poliamidu, więc będzie na pewno dużo odporniejsza niż aluminium. Przede wszystkim na korozję. Oczywiście nowe łożyska i segery, bo to była podstawa, żeby to wszystko powymieniać. Tamte były stare, miały luzy i były zardzewiałe. Kolejna sprawa, śruby. Zastosowałem śruby A4 o wytrzymałości 70, nakrętki o wytrzymałości 80. Skąd pomysł na śruby A4? Dzięki chłopaki za dobre rady. Wszystkie moje wątpliwości na temat śrub zostały rozwiane poprzez zdjęcia, także już wiem, co się dzieje ze stalą A2 na morzu.
W tym wypadku pozostaje tylko zastosowanie stali A4. Teraz najważniejsza sprawa kosztów. Na co były przeznaczone środki? W którymś z poprzednich odcinków mówiłem, wydałem 17 zł na łożysko. Były dwa łożyska, także dwa razy po 17 zł, dwa segery. One kosztowały po 50 groszy, czyli za dwa segery zapłaciłem złotówkę. Blacha ze złomu za 12 zł na dekielek, który wyciąłem na przecinarce. Co jeszcze? Farby limonka i szary kosztowały 28 zł. Na pomalowanie tego wziąłem jakieś niewielkie ilości w postaci 70 ml czy 100, już nie pamiętam, coś takiego. Śruby nierdzewne A4 70 kosztowały 28 zł. Co jeszcze na temat kosztów? Wałek poliamidowy jeszcze został. Wałek poliamidowy kosztował coś koło 70 zł. Tak, dobrze pamiętam, 70 zł. Wszystkie koszty poniesione do regeneracji kolumny widzicie tutaj na monitorze. Oczywiście inne materiały, które tutaj zużyłem w postaci na przykład białej farby, nie wliczam ich, dlatego że miałem, troszeczkę mi zostało tej farby z malowania łódki, więc i podkład, i poliuretan został bez kosztów. Własnej pracy oczywiście nie liczę. Chciałem jeszcze podziękować Rafałowi i Darkowi. Dzięki chłopaki za przetoczenie tych elementów, nawiercenie otworów na podzielnicy i te wszystkie prace, które wykonaliśmy. Cięcie CNC na przecinarce aluminium, obrobienie tokarką kolumny koła sterowego. Tego w domowych warunkach bym nie wykonał, dlatego że nie mam takich maszyn. Co mogłem zrobić, to widzieliście. Dzięki chłopaki za pomoc odnośnie śrub. Rozwialiście wszelkie wątpliwości między stalą A2 i A4, więc wszystko wiem, co stosować na morze. Także to już by było wszystko w tym odcinku. Bardzo się cieszę, że dotrwaliście do końca. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło. Jeżeli macie jakieś pytania, podpowiedzi, bierzcie udział w komentowaniu, pytajcie. Chętnie odpowiem Wam na wszystkie pytania. Oczywiście zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, żebyście byli na bieżąco. W tym odcinku to już wszystko. Trzymajcie się i do następnej niedzieli. Pozdro.